Te studia są unikalne, bo to są takie studia dające bardzo szeroką możliwość networkingu. I to jest taki, bym powiedział, elektromobilny MBA, dlatego że studenci są już bardzo dobrzy. Czyli ci, którzy przychodzą, mają różne kompetencje, są w większości wypadków ludźmi sukcesu, którzy w jakimś tam obszarze, czy tam, nie wiem, związane z recyklingiem, czy z finansami, czy z techniką, tak jak w moim przypadku, ci osoby się tym profesjonalnie zajmują. Wykładowcy też są ludźmi sukcesu, którzy sobie bardzo dobrze radzą w tym elektromobilnym nowym świecie. No i super jest sposób organizacji tych zajęć, że te zajęcia są po prostu interdyscyplinarne. Każdy wykład to jest niespodzianka.